W dzisiejszym programie witamy pana Andrzeja Wajdę, wybitnego reżysera, który zaczyna kręcenie filmu o Lechu Wałęsie. Po Człowieku z żelaza, Człowieku z marmuru będzie nareszcie film o człowieku CIA. Panie Andrzeju, jeśli mogę. Wolałbym, panie reżyserze. Przepraszam. Kogo pan reżyser wybrał do głównej roli do filmu Wałęsa? Po długim namyśle zaproponowałem tę rolę Jarosławowi Kaczyńskiemu. Nie dość, że prawie połowa Polski pójdzie na ten film, to jeszcze Jarosław ma bardzo duże doświadczenie jako aktor. Pamiętajcie go państwo z filmu o dwóch takich, co ukradli coś tam. A kto zagra żonę Wałęsy? Oczywiście pani Danuta. Nie dość, że wspaniale gra, to jeszcze wspaniale pisze książki. Dwie pieczenie na jednym ogniu.